A jak oceniasz zmiany teraz w programie Dzień Dobry TVN? Jako dziennikarka z tak długim stażem i z takim doświadczeniem.
Źle oceniam, no ale jakie to ma znaczenie? Ja naprawdę funkcjonuję poza mediami i nie ma to już dla nikogo żadnego znaczenia, co ja o czymś myślę albo nie myślę. Ja bardzo lubię Anię Kalczyńską, uważam, że jest dziennikarką z krwi i kości i zrobiło mi się przykro, jak się okazało, że nie będzie już tego programu prowadzić. To jest taka refleksja, powiedziałabym, natury prywatnej. A co do reszty, no to przepraszam, ale no nie moja małpa, nie mój cyrk.
Też pożegnał się z programem Filip Chajzer. Ceniłaś go jako dziennikarza?
Mi się wydaje, że Filip jest w tej chwili, może się mylę, ale wydaje mi się, że on jest trochę na takim etapie życiowym jak ja, w sensie zmian, dosyć poważnych zmian, które gdzieś tam w serduszku mu się dzieją. I myślę, że to są zmiany na lepsze. Był taki czas, kiedy na przykład Michał Figurski też przeszedł taką zmianę. To jest dosyć gruntowna zmiana, ta przynajmniej, którą Figur przeszedł. Mi się wydaje, że być może Filip też się nie zatrzyma na takich naskórkowych zmianach, tylko naprawdę stanie się innym, lepszym człowiekiem i bardzo mu tego życzę. Kto wie, może ten koniec jego przygody z Dzień Dobry TVN w tym mu pomoże. Często jest tak, że coś, co interpretujemy w życiu jako kryzys, tak naprawdę jest początkiem czegoś zupełnie nowego i zupełnie dobrego.
Swoją przygodę z telewizją polską zakończył też dość głośno Jarosław Jakimowicz. Mimo wszystko wciąż wypowiada się o tym swoim miejscu pracy dość negatywnie. Jak oceniasz takie zachowanie? I czy ty w ogóle miałaś przyjemność na przykład z nim porozmawiać?
Ja znam Jarka od bardzo wielu lat, ale nie wiedziałam, że skończył pracować w telewizji, bo nie śledzę, <laughs> przepraszam, jego kariery. Pozdrawiam go, no, każdy z nas musi znaleźć swoją drogę.
A ty byś widziała jeszcze dla siebie miejsce w telewizji polskiej, gdyby na przykład co nieco się tam pozmieniało? Chciałabyś? Tęsknisz?
No nieco, nieco się tam pozmieniałoby, tylko musiałby ktoś przyjść z miotaczem ognia i wypalić <laughs> wszystko do żywej ziemi i wtedy bym się zastanowiła.
Oglądałaś 21. urodziny programu Pytania na śniadanie?
Nie, i w ogóle nie wiedziałam, że były takie urodziny, ale wczoraj spotkałam Tomka Wolnego i w tej kwestii mnie uświadomił. Bardzo się ucieszyłam, bo go uwielbiam po prostu. I mówi, że było fajnie, także wierzę mu na słowo.